Jedno słowo, wiele znaczeń. Dziś czas na słowo break. Don't break the glass. Nie tłucz szkła. Taki klasyk z dzieciństwa, zawsze coś potłukliśmy, nie? Let's take a break. Przerwa, czas na kawkę, spacer wokół bloku dla zdrowia psychicznego. Czy wrócisz? Nie wiadomo. <laughs> She broke his heart. Mm, złamała mu serduszko. Czyli temat każdej ballady i połowy Netflixa. Mm. He broke the law. Złamał prawo, no. Przeszedł na czerwonym. I mandacik. Wręczę ci mandacik. Tak to szło? She got her big break. Dostała swoją wielką szansę. Boom. Kariera. I tego Wam życzę, kochani. Take a break. Don't break anybody's heart. And don't break the glass. No i jak tu ufać angielskiemu? Raz przerwa, raz złamane serce. Pff, weź tu bądź mądry, człowieku. Chcesz kolejne takie słówko? Daj znać w komentarzu.